Cześć, tu Przemek Ofiara.
I Piotr Koźmiński.
Mamy dla Was świetną nowinę. Powstał nowy kanał Super Sport, na którym możecie oglądać nie tylko magazyn Super Sport poświęcony piłkarskiej Ekstraklasie, gdzie m.in. Piotrek typuje wyniki Ekstraklasy, ale także wszystkie wideo przygotowane przez dziennikarzy Super Expressu. Naprawdę będzie tego bardzo dużo i bardzo ciekawie.
Nastawiamy się z Jankiem Tomaszewskim, który mnie będzie wspierał na 10-rundowy pojedynek.
Nasi eksperci wytypowali już wszystkie wyniki 29. kolejki naszej piłkarskiej Ekstraklasy. W tabeli typowań wciąż prowadzi Sport SE.pl.
To obowiązkowe miejsce, obowiązkowa pozycja spotkań piłkarskich kibiców. Liczymy, że będziecie z nami, że będą rosły subskrypcje, bo naprawdę pokażemy wam, że warto w nas zainwestować i tymi łapkami w górę również będziemy mieli znakomitych gości. Ja mam znakomitego rywala, czyli Andrzeja Kostyrę, legendę polskiego dziennikarstwa, bez podziału na kategorię czy to boks, czy piłka nożna. Są też chłopaki z działu sportowego. Dzieje się, a będzie się działo jeszcze więcej, dlatego musicie być z nami.
Subujcie, dajcie łapki w górę. Do zobaczenia. Cześć.